Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony LahnCore i przychodzę do was, no może nie z poradnikiem, ale chciałbym wam pokazać, jak wygląda e, ekspienie na e, Aakmanach. Jest to jeden z takich topowych już e, spotów, gdzie no można już troszeczkę tego, tych pieniędzy zarobić, ale no też trzeba mieć gear, żeby się tutaj pojawić, no bo te mapki już nie są wcale takie łatwe. E, Generalnie nie pokażę wam, jak się e, znajduje e, wejście na Aakmany, bo to jest losowe, albo wchodzicie e, do portalu, e, gdzie wylosuje wam jeden z dwóch spotów, czyli History albo Aakman. Tym razem udało mi się wejść do Aakmanów. E, Generalnie te e, portale pojawiają się tutaj na pustyni. Musicie znaleźć jeden z tych portali, no i wejść do niego i wtedy wam wylosuje e, jeden ze spotów. Jedyne, co mogę tu podpowiedzieć, to ja zawsze od Sand Grain Bazaar e, staram się kierować w stronę Novera. I mniej więcej, jeżeli do tej pory nie znajdę e, portalu, który najczęściej się pojawia w tym miejscu, w tym miejscu, czyli gdzieś po prawej, zawracam i lecę w tą stronę. Zawsze się rozglądam po lewej i po prawej stronie, czy jest ten portal i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków nie zdążę dojść do tego miejsca i po prostu ten portal jest. A około trzy piąte e, moich prób to kończy się na tym, że ten portal jest gdzieś w tym miejscu, tak więc no bardzo łatwo to znaleźć. Na początku wcześniej nie wiedziałem, jak portal szukać, to biegałem tędy, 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 no i długo mi to zajmowało. Mój rekord półtorej godziny szukania. Tak więc wiecie, to jest dobry tip. Wydaje mi się, żeby zaoszczędzić trochę czasu, bo te półtorej godziny mogłem poświęcić na grindowanie tutaj. E, A P D P, no to no tutaj byście musieli mieć tego A P mniej więcej dwieście pięćdziesiąt na Kutumie, żeby się tak w miarę utrzymać. Na A D P, no ja zacząłem od dwieście dziewięćdziesiąt pięć, ale była to naprawdę udręka, mimo że miałem wystarczająco A P, no to te moby jednak mnie troszkę no muciły i to był dość problem, ale znam pewien trik, który zaraz wam pokażę, jak zwiększyć swoją przeżywalność. No i po prostu na niższych, yy, na niższym girze sprzęcie, no móc tutaj już grindować, no bo spocik jest całkiem przyjemny, jest tu mało osób, no bo no trzeba te y, portale znaleźć, no i nie wiele osób kwapi się, w szczególności kiedy jest Stars End. Stars End jeszcze jest mocniejszym spotem, ale no lepiej dostępny, tak więc tam jest trochę więcej ludzi. Ale dobra, skupmy się na tym, jaki sprzęt y, jest preferowany, jeżeli nie macie wystarczająco D P. No generalnie polecam wam uzbroić się w Urugony minimum trzy, a najlepiej jakby było to T E T. Dzięki temu, e, no damage reduction pozwala tutaj przeżyć. W moim przypadku, kiedy mam no mniej więcej, e, evasion builda, no taką hybrydę w miarę, wydaje mi się, bo to nie jest full evasion build, bo nie mam Kutuma.
E, no to mogę sobie pozwolić po prostu e, na moim D P, które ma trzysta czternaście, no grać już na muskanach. No, e, wcześniej miałem po prostu urugony i lepiej się e, trzymałem dzięki temu. Jeżeli nie macie wystarczająco D P, to polecam wam te kryształy, jeżeli chodzi o e, buty. Red Battlefield Adamantine. Minimum jeden, a najlepiej jakby to były dwa, bo te moby naprawdę potrafią e, jeden za drugim was zestunować, przewalić, no i zginiecie, no bo ten damage jest naprawdę tutaj wysoki. Tak więc jeżeli nie macie tego D P, minimum te trzysta, najlepiej jakby to było trzysta dziesięć. Jeżeli macie trzysta dziesięć, no to możecie e, zapomnieć o tych e, kryształach, nie musicie je kupować, no bo w zasadzie powinniście się wystarczająco długo utrzymać, nawet jeżeli was zestunują. Tak więc to jest jeden z takich trików. Bardzo często, jeżeli ktoś uwielbia Aakmany, e, no to po prostu uzbraja się w ten kryształ, jeden lub nawet dwa. No i to się przydaje, bo te moby po prostu nie będą was przewalać i możecie sobie spokojnie grindować. A powiem szczerze, że e, te moby potrafią bardzo często stunować. Zresztą za chwilę się dowiecie. Dodatkowo e, polecam wam albo kupować draugi, a nie mam tutaj przy sobie draugów. To kupię sobie od razu draugi. No i chodzi tutaj o Giant draugi. Dlaczego Giant, a nie Beast? No bo w tym momencie lepiej będzie na tym A P no zwiększać swoje special attacks, czyli e, knockdown, back attack e, i critical damage i wychodzi to lepiej niż e, takie typowe A P przeciwko potworom, które daje tutaj plus piętnaście. To samo wiąże się z jedzeniem. Używamy Chrome Meala w tym momencie zamiast Exquisite Chrome Meala, czyli tego do P V P, zamiast jak on się nazywa? Zamiast Simple Chrome Meal. No bo no tutaj chodzi też o to, co przed chwilą powiedziałem. Back attack damage jest zwiększony o pięć procent, critical hit damage tak samo. Tak więc chodzi nam o to, żeby to wymaksować. Jeżeli macie wystarczająco A P i D P, to kupujecie sobie draugi. Ja sobie kupię ich pięć sztuk, bo to będzie na godzinę. I w-, tak przygotowani. A teraz nie będę mógł sobie wybrać. No okej. Nie mam to sobie przy sobie. No za chwilkę. I tak przygotowani z tym draugiem, e, oczywiście Villa plus Chrome Meal, możemy zacząć grindować. Jeżeli nie macie e, wystarczająco przeżywalności, kupujecie sobie te oto przedmioty. Reaper Elixir, najlepiej jakby to był mix, bo dzięki temu jeszcze dostajecie Combat X plus piętnaście procent i chyba ten mix kosztuje nieco mniej niż zwykły Reaper Elixir. Możemy sobie w zasadzie sprawdzić. Tak więc jak widzicie, e, Reaper Elixir kosztuje trzysta piętnaście tysięcy, a ten Exp e, kosztuje trzydzieści jeden tysięcy, z tym, że on jest ośmiominutowy, czyli e, na jeden eliksir party trzeba użyć dwóch tych, ale w dalszym ciągu to jest sześćdziesiąt tysięcy versus trzysta piętnaście tysięcy, tak więc ustawcie sobie order, no i warto te eliksiry używać. Dodatkowo używamy eliksira, który się nazywa Strong Draining. To oznacza, że za każdy kryt, który wykonamy na mobach, no regeneruje nam H P plus pięć. I zobaczycie za chwilę, jak, jak mocno będzie mi regenerowało te H P. Tak więc e, tu są wszystkie salki, tak jak możecie zobaczyć, z tym, że ja mam jedną ulubioną, która jest praktycznie na samym dole, którą tu możecie zobaczyć. Sobie już do niej pójdę. Odpalę sobie e, jedzonko, bo zostało czterdzieści minut. No i wchodzimy do grindowania. Odpalę sobie właśnie te drainingi, pokażę wam, na jakiej zasadzie to działa. Niech trochę mnie pobiją te mobki. Widzicie, jaki damage robią? I zobaczmy teraz, patrzcie tą regenerację. Tak więc w krótkim momencie mogę sobie regenerować H P. No i praktycznie nie mogą mi te moby nic zrobić, nawet jak mnie przewalą na ziemię. Ten damage, który widzieliście, to jest spowodowany tym, że ja mam taki evasion build, który jest nie do końca full. No i po prostu otrzymuję pełny damage, jeżeli e, evasion nie zadziała, czyli nie uniknę ciosu. Czyli dlatego e, trzeba korzystać z urugonków. Tak więc zabijmy sobie te moby. Tak, widzicie, jeżeli przewalę te moby i miałbym tu draugi, to jeszcze szybciej bym e, zabijał. Znowu się pojawia ten rycerz. E, no to naprawdę no dziesięć procent szybciej by to było. Zresztą widzicie, mój, moje A P nie jest aż takie e, kiepskie na ten spot. No i te moby szybko giną. E, Jeżeli chodzi o drop, no to tutaj możecie zobaczyć Guardia Stokan siedem i pół tysiąca. Za mobka około idzie dwa do czterech w tym momencie. Ale jeżeli odpalę, jeżeli odpalę sobie zaraz scrolla, co zobaczycie, no to tutaj jest tego dropu sześć do osiem. No i na godzinę wychodzi mi między siedem a osiem tysięcy. Postaram się to wszystko wam pokazać. Tak więc lecimy, odpalmy sobie scrolla. Mi został chyba jeszcze jeden, tak, ostatni to jest. Tak więc lecimy. Jeszcze ustawię sobie, żeby widać było, ile mam przedmiotów. Tutaj możecie zobaczyć. Zmienię sobie mapę na trzy D, żeby mieć więcej F P S ów i zaraz sobie zrobię na full okno. I nie będę e, nagrywał całości tego grindu, całych, całej godziny, no bo wydaje mi się, że to jest bez sensu, tylko jeżeli coś mi się przypomni lub pokażę wam, ile tego mam, żeby to był w miarę taki dowód. Będziecie mogli sobie łatwo i szybko zobaczyć, e, jak to tu wygląda, no bo jak sami widzicie, no tu jest po prostu bicie mobów i <laughs> no, tak będzie to wyglądało całe sześćdziesiąt minut. E, Jeżeli chodzi o grindowanie na takich spotach, no to tutaj chodzi o to, żeby lurować jak największą ilość mobów, tak więc no ta salka jest idealna, jeżeli o to chodzi, no bo tutaj te moby same do ciebie podchodzą, tak więc nawet nie muszę się martwić o to w zasadzie. Czasami muszę tylko podbiec na drugą stronę, tak jak teraz. Odpalam sobie y, taunting skill, który mi jeszcze je tutaj sprowadza. I nie zapominajcie o Zetce.
która daje trzydzieści A P w moim wypadku plus zwiększony attack speed, no i to idzie jeszcze szybciej. Widzicie, że nie mam kryształu i te moby mnie bardzo często yy, cecekują, co mi przeszkadza w grindowaniu, trochę spowalnia. Nie jest to może śmiercionośne, ale no spowalnia grinding. Tak jak widzieliście przed chwilą, yy, miałem tam jednego czy dwa moba, to po prostu go olałem, no bo bez sensu jest marnować czas na jeden czy dwa mobki, kiedy z drugiej strony już mogę bić ich około pięć sześć i w ten sposób zmaksymalizować no, mój zarobek, bo, no, bo tutaj chodzi głównie o trash. E, Aakmany e, lubię z tego powodu też, że leci bardzo dużo tych scrolli, które można albo sprzedać na rynku, które kosztują około dwóch milionów, czyli to jest dodatkowy e, zarobek. Jak sami widzicie, znowu mi wypadł. No albo sobie zrobić e, pilafę scrolliki, no i po prostu e, zro-, o, zbugował się. I po prostu e, przeoszczędzić lub sprzedać same memory scrolle. Memory fragmenty, przepraszam, to nie są scrolle. Tych mobów trochę tu jest i nie mogę sobie zrobić y, full y, screena. W zasadzie to nie ma takiego dużego znaczenia, chociaż na wyższym, na wyższych F P S-ach no, mogę więcej trashu zrobić, tak więc postaram się zrobić y, full screen zaraz. Bo jeżeli moby mnie biją, to nie chcę się aktywować ten full screen. Spróbujmy też szybko zrobić. No już ktoś tam podbiegł, próbuje tak to zrobić. O, udało się? Nie udało się. A, udało się, dobra. To mam full screena, trochę więcej F P S-ów. Mogę sobie w zasadzie też mapkę wyłączyć, co jeszcze mi da około dziesięć F P S-ów więcej. Mam remastered aktualnie, żeby no, ta grafika była ładna, jeżeli chodzi o filmik. No bo jeżeli włączę lowest, no to będę miał te sto trzydzieści sto czterdzieści F P S-ów. Ale no ta grafika to będzie taka naprawdę tragiczna. Tak więc teraz będę po prostu grindował, z-, spauzuję teraz nagrywanie. No i za chwilę się widzimy. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć o jakich klasach, e, jakie klasy są idealne do Aakmanów. No jak sami widzicie, Lanka no nie ma żadnych problemów, no bo ma bardzo dużo skilli, które mają super armor i tak dalej. No ale jeszcze jakie klasy są tutaj dobre? No jeżeli gracie ar-, Archerem, Rangerem, e, no to nie będziecie mieć tutaj też dużego problemu. Jeżeli macie te wystarczająco A P, no i około tego trzysta D P, no to jest naprawdę ważne. Plus, chyba że zrobicie te kamyki, no to możecie zaryzykować przy tych dwustu dziewięćdziesięciu pięciu, ale naprawdę musicie uważać. Szczególnie jeżeli macie dość drogie kamyczki, bo możecie je tu szybko stracić. E, ten spot jest bardzo słaby, jeżeli chodzi o, o Maechwę.
E, no bo ona ma skille odrzucające i te moby cały czas są odrzucane. Nie wiem, czy Muza ma ten sam problem, ale bardzo rzadko widzę tu Muzy. Maechwy to jeszcze chyba nigdy nie widziałem, może dlatego. Maechwa jest dobra na Hystrii, tak samo e, Muza, no bo tam trzeba troszkę dobiegać do tych mobów i Muza e, czy Maechwa są do tego idealnie. Czasami widzę tu Sorki, ale poza tym, no to w zasadzie, no inne klasy to może Warriory, Berserkery, ale oni chyba mają inne swoje ulubione spoty, no bo naprawdę rzadko widzę. Najczęściej widzę właśnie Archerów czy Rangerów. Takich klas jak Dark Knight czy Shy, no to <laughs> tutaj nie widziałem. Shy ponoć dobrze się sprawuje na Hystrii. Niektórzy mają taki dobry sprzęt, czy tak przygotowaną tą Shy, że no potrafią naprawdę na tej Hystrii zrobić lepszy, e, lepszy trash niż e, no, typowe postacie pod D P S, no bo Shy to jest taki support. Tylko problem jest taki, że no, jeżeli chodzi o Aakman czy Hystrii, no to bardzo często się spotykamy z duelami. No i taka Shy no, nie jest w stanie wygrać duela. A czasami też wygląda tak, że no, nie potrafią tej Shy zabić. Tak więc no, jest sytuacja patowa i bardzo często słyszę, że jeżeli ktoś gra Shy, no to po prostu jest griefowany, a jak wiadomo, no Shy nie potrafi na P V P dużo zrobić. Tak więc no nie, nie pozostaje nic innego, jak po prostu zmienić serwer. Jeżeli chodzi o Aakmany, no to to nie jest main spot, tak więc tutaj miałem może jednego duela albo dwa na tą ilość, co tutaj grindowałem, to jest bardzo malutko, no bo grindowałem tutaj nie wiem ile, sto dwieście godzin, naprawdę dużo. No i spotkałem się może z dwoma razami, kiedy prosili mnie tutaj o duela, o spot. Na Hystrii było to nieco częściej, no bo tam jest więcej osób. No i więcej osób chętniej no po prostu grinduje na Hystrii z racji też tego, że tam są dwie części kompasu i też dlatego ludzie tam chcą <laughs> grindować, no bo ten kompas się przydaje. Widzicie swoją pozycję na pustyni, na morzu, no jest to przedmiot permanentny, no i to jest jedna z tych rzeczy, która też napędza ludzi do odwiedzania tych spotów. Na Aakmanach jest to jedna część i dwa na Hystrii, tak więc no, jeżeli macie z Aakmanów, ja mam trzy sztuki, no to w zasadzie już możecie przeskoczyć na Hystrię, no i po prostu meczyć tam te dwa mopki. Tak więc wydaje mi się, że póki co e, wyjaśniłem wszystko. E, minęło ile? osiem minut i mam tysiąc trashu, tak więc no jest to w miarę ok. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Tak więc zapauzuję i widzimy się za chwilę.
Tak więc aktualnie jestem na półmetku, zostało mi trzydzieści minut scrolla i zobaczcie sobie, ile zrobiłem trashu. Ponad cztery tysiące, tak więc jest to świetny wynik. Eee, zanim włączyłem scrolla, to miałem chyba pięćdziesiąt trashu albo siedemdziesiąt, coś takiego, tak więc no pod koniec e, scrolla no powinienem mieć te osiem tysięcy trashu, tak więc jest to bardzo dobrze, bo mniej więcej jeżeli chodzi o trash, to e, ze z loose scrollem oczywiście, to wychodzę no minimum te siedem i pół, kiedy włączam sobie Netflixa, kiedy tak no nie tryharduję. W tym momencie trochę tryharduję, bo jak widzicie, zmieniłem sobie grafikę, włączyłem full screena, wyłączyłem zbędne rzeczy, no bo interfejs to jest najgorsza rzecz, jeżeli chodzi o B D O, pożera bardzo dużo F P S-ów. No i w tym momencie mam włączonego O B S-a plus jeszcze muzykę. No mam około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu F P S-ów, nie wiem, czy licznik jest widoczny, chyba nie. No i ten grinding jest o wiele lepszy w porównaniu do tego, co miałbym przy sześćdziesięciu F P S-ach, bo na pewno bym nie wyrobił czterech tysięcy e, trashu w pół godziny. Tak więc jeżeli macie taką możliwość, to e, zmniejszcie sobie e, na optimal. Jeżeli chodzi o grafikę, wyłączcie to, co zbędne. Jeżeli nie jesteście na e, main spocie, to możecie sobie mapkę wyłączyć, bo wątpię, żeby w ogóle was ktoś zaatakował, no chyba że macie dużo wojen. Czat tak samo, żeby y, was y, nie rozpraszało to. No i po prostu skupcie się na grindowaniu, bo im więcej trashu w godzinę, no tym więcej tych pieniędzy i nie trzeba tutaj tak dużo siedzieć. Poza tym, zobaczcie, ile mi rzeczy wypadło. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć scrolli. Jest to zdecydowanie s-, bardzo spoko, jeżeli chodzi o pół godziny. Tak więc no podejrzewam, mam nadzieję, że będzie około tych piętnastu scrolli. Lecą tu oczywiście też Blackstone'y, yy, w dość sporych ilościach. Ile teraz mam? trzydzieści dwa i dziewiętnaście, ale to jest, yy, połowa z tego chyba jeszcze z poprzedniego grindu, bo jeszcze dzisiaj byłem godzinkę wcześniej. No i tego powinno się nazbierać, mam nadzieję, czterdzieści i trzydzieści odpowiednio tych Blackstone'ów. No i jest jeszcze szansa na shardy. Shardy można wymieniać, yy, na Tungrady, na earringi. A więc to jest kolejny tam zarobek rzędu pięćdziesięciu milionów na rynku. Albo może wypaść wam cały, jeżeli macie takie szczęście. Póki co, y, mi na cztery godziny grindu wypadł jeden, tak więc no troszkę słaby wynik. Wcześniej miałem jeden na godzinę, tak więc moje R N G było o wiele lepsze. No ale te ringi kosztują teraz pięćdziesiąt, a nie sto baniek, tak więc no ten zarobek też nie jest aż taki duży, tak więc no wszystko jedno. Jak widzicie, odpalam sobie, e, draugi tym razem, nie trainingi, no bo przeżywalność mam odpowiednią. Jeżeli nie macie, no to tak jak mówiłem, e, używajcie sobie trainingów i eliksira Reaper.
W międzyczasie zachęcam Was do e, followowania mnie e, na Twitterze, bo zrobiłem Twittera i tam będę dzielił się z Wami informacjami nie tylko na temat moich filmików, ale też e, pojawią się e, informacje z innych stron, które są bardzo ciekawe, między innymi z Black Desert Online. Bo bardzo często e, widzę, że na Twitterach są bardzo ciekawe informacje. No i jeżeli ktoś chce, może mnie wspomóc e, dotacjami. Odpaliłem e, konto PayPal, tak więc jeżeli macie ochotę mi pomóc, bo chcę naprawdę rozszerzyć ten kanał o wiele więcej informacji, no to możecie w ten sposób też mi pomóc. Dobra, wracamy do e, grindowania. Myślę, że można znowu zapauzować i zobaczymy, jaki będzie wynik na końcu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące Aakmanów, możecie śmiało pisać pod e, tym filmikiem. Bardzo chętnie Wam e, pomogę, bo mogłem coś oczywiście przeoczyć. Tak więc e, wracamy, e, już jest końcówka, jak możecie zobaczyć, zostało dwie minuty buffa, jeżeli chodzi o loot scroll. No i zaraz zobaczymy, ile tego wyjdzie. No, aktualnie na ekranie możecie zobaczyć ilość mojego trashu, tak więc to jest osiem tysięcy trzysta minus te pięćdziesiąt, które tam przed tym loot scrollem, to jest bardzo, naprawdę świetny wynik. No i widzę, że się opłaca e, wyłączać wszystko, e, podbijać F P S, żeby ten wynik był o wiele lepszy, no bo osiem tysięcy czterysta no to w zasadzie będzie mój rekord, powiem szczerze, jak na godzinę. No najczęściej to jest tak siedem tysięcy osiemset, osiem tysięcy, a tu już będzie, wydaje mi się, osiem i pół nawet. Zobaczę jeszcze. E, generalnie jeżeli chodzi o tego spota, chyba nie wspomniałem, najlepiej jeżeli macie namiot, bo ciężko tutaj będzie, e, bez willi po dwóch godzinach, jeżeli na przykład pojedziecie wykupić, no i jeżeli chcecie tu zostać na dłużej, chyba że robicie po prostu sesję godzinne, dwugodzinne, tak więc to jest bez znaczenia, ale no przydaje się na przykład, żeby zostawić, e, właśnie te scrolle tam do środka wrzucić i po prostu zostać jak najdłużej. No chyba że macie wystarczająco inventory slotów, no to wtedy możecie po prostu tą sesję bardzo długo przerzucać. E, jest tutaj jedynie N P C, yy, zaraz wam pokażę, zaraz tylko skończę, jeszcze zostało minuta, gdzie możecie ten trash i ewentualnie healing potiony sobie kupić, tak więc nie musicie wychodzić stąd, no bo jak stąd wyjdziecie, no to znowu będą, e, poszukiwania, e, portalu, a na portal to losowo, albo wrzuca nas do Aakmanów, albo do History, tak więc no najczęściej lepiej według mnie iść tutaj na, na dłużej, na powiedzmy te dwie trzy godzinki, a niektóre osoby zostają tutaj w zasadzie na stałe, mają, e, inne klasy, jeżeli chodzi o powiedzmy Garmota czy inne, e, bossy, no i po prostu przelogowują się tylko, żeby zabić tego Garmota czy cokolwiek.
No i pozostają naprawdę długo. E, Są, słyszałem, że w Jokersach jest e, jeden sor, który po prostu dwadzieścia cztery na siedem robi Hystrię, chyba ma same peny. No i nie wychodzi ponoć z Hystrii, tak więc możecie zobaczyć, jak, jak to wygląda. No opłaca się to najwidoczniej. Jak ma same peny, które wykupił chyba e, z rynku, mi się wydaje. Nie enchantował ich. Tak więc zostało dziesięć sekund i jest osiem tysięcy siedemset, tak więc wynik jest naprawdę idealny. Zobaczmy, ile jest. Czyli osiem tysięcy siedemset dwadzieścia i wtedy mi e, loot scroll zniknął. Jeszcze zabiję te ostatnie mopki. Zróbmy jeszcze jedną seteczkę, czyli te sześćdziesiąt sekund jeszcze. Może będzie te dziewięć tysięcy. Waga już pra-, prawie do stu procent podchodzi, tak więc powoli będę musiał się zawijać, to sprzedać, bo mnie zwolni totalnie i wtedy już będzie to bez sensu. Więc jak widzicie, od-, jak się odpala Z-buffa, nie seteczkę, przepraszam, Z-buffa, który pożera sto procent rage'a, no ten D P S jest jeszcze lepszy. Dobra, tak więc możemy kończyć. Ja zawsze kończę escape'em. Ups. Żeby te mopki za mną nie chodziły. No i zawsze się pojawiamy przy N P C-ku, którym możemy sprzedać. Wszędzie nie zauważyłem, żeby gdzieś był bug jakiś. Na początku było tak, że z jakiegoś pokoju mnie wywaliło aż na zewnątrz, ale już to się chyba nie, nie powtórzy nigdy, bo nie zdarzyło mi się jeszcze. Jeżeli chcecie escape'a użyć, to po prostu pojawicie się zaraz przy N P C-ku, to jest dobra opcja, tak więc zobaczmy, ile to będzie. Tak więc samego, y, samego trashu wyszło te sześćdziesiąt sześć milionów, jest to bardzo dobry wynik, bo jeszcze nie trzeba, trzeba pamiętać o tym, że zostały jeszcze scrolle. To są scrolle, które wydropiłem, plus parę kryształów, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście scrolli na godzinę, tak więc jest to wynik ponadprzeciętny. Nie jest to dobre czy idealne, bo powinno być tych scrolli około dwadzieścia, ale też nie będę narzekał. W ciągu dwóch godzin zrobiłem osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, tak więc dwa razy po piętnaście, no jest to dobry wynik. Ponadprzeciętny. Tak więc no w zasadzie chyba wszystko, co miałem wam do pokazania. Tędy się wychodzi. Jeżeli filmik wam się podobał i chcecie, y, oglądać, jak to wygląda na innych spotach, no dajcie znać w komentarzu. Na pewno się pojawi jeszcze Hystria, Starsend i inne, y, spociki, może Miru trochę. No ale chciałbym znać waszą opinię. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia niebawem. Yo, yo!